Witam Was w programie Moto Księgowa. W dniu dzisiejszym zajmiemy się tematem paragonu z numerem N I P. Od pierwszego stycznia zmieniły się przepisy i paragony z numerem N I P stały się fakturą uproszczoną. Oczywiście tylko te do kwoty czterysta pięćdziesiąt złotych, czyli równowartości stu euro. Wprowadziło to wielkie zamieszanie. Wielokrotnie byłam świadkiem w sklepie, kiedy klienci nie rozumieli, dlaczego nie otrzymują faktury, czy będą mogli taki paragon ująć w koszty i jak to tak naprawdę powinno wyglądać. Już Wam tłumaczę. Od pierwszego stycznia faktycznie musimy zdecydować, czy jesteśmy podatnikiem, czy kontrahentem i przed zeskanowaniem produktów, to szczególnie w markecie, musimy na to zwrócić uwagę, musimy poinformować kasjera, czy będziemy daną rzecz chcieli kupić na firmę. Czyli podajemy numer N I P. I są dwa rozwiązania. Możemy otrzymać dwa rodzaje dokumentów. Może być to faktura i tu nie ma wątpliwości, jest ona naszym kosztem, księgujemy tak jak dotychczas. Bądź możemy otrzymać paragon z numerem N I P. Do kwoty czterysta pięćdziesiąt złotych jest on fakturą uproszczoną. Musicie wiedzieć, że do faktury uproszczonej nie można wystawić drugiej faktury, bo ona sama w sobie jest fakturą. Nie wymagajcie od kasjerów tego, że będą wystawiali takie dokumenty, bo nie mogą. Jest to niezgodne z ustawą. Do tego, gdyby zdarzyło się tak, że do paragonu otrzymacie fakturę, to wystawca będzie musiał ten dokument ująć dwa razy do dochodu, natomiast taka faktura nie będzie naszym kosztem. A dla własnego bezpieczeństwa radzę Wam, żeby taki paragon skserować i podpiąć pod ten paragon ksero, ze względu na to, że druk na paragonie szybko się utlenia, a pamiętajmy, że to na nas leży ciężar obowiązku przechowywania dokumentów księgowych. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że te kilka słów rozwieje Wasze wątpliwości. A w kolejnym odcinku profil zaufany, tak zwany ePUAP. Jak go założyć i czy warto go mieć? Zapraszam!